Co mówisz do mnie?
Kurwa. Co to jest za gra?
Arcade?
W sensie jakieś gówno?
<laughs> Nie, arcade to jest, że masz takie tryby różne generalnie. I są to takie minigamy.
Okej.
To trzeba dać coś nowego niż Bedwarsy, nie?
No, ale w chuj tych Bedwarsów jest.
No. Od cholery tych Bedwarsów jest. Ja już żygam powoli tymi Bedwarsami. Wiesz, że ja gram w Bedwars od kilku lat?
Naprawdę?
Naprawdę. Od kilku lat gram w Bedwarsy.
Ja pierdolę. Ja gram dwa mecze dziennie, mi się znudzi. <laughs> Nie, ale no.
Nie.
Od kiedy masz w ogóle Minecrafta?
Ogólnie Minecrafta od kilku lat, ale premkę? Tak od 5?
Ja mam premkę od dwóch.
Dobra. To jest Slapuro, że klepiesz ludzi.
A Minecrafta to też dużo.
I...
Ciasteczkiem?
Ta.
Okej. No ja się zrespiłem gdzieś u góry.
O.
I do mnie nie ma nikt jak wejść chyba.
<laughs> Nie mają podjazdu. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Nie, ale gdzie ty jesteś?
Ja jestem na dole. Bij się z ludźmi.
Mogę wpierdolić? Mogę to wpierdolić?
Bij się z... Tak. Nie, nie możesz.
Chłop do mnie wszedł!
Bij się z ludźmi, stary, bo tylko to chodzi o to, żeby właśnie łapać tego typu osoby, nie?
Dobra.
O kurwa. Aha. I padłem. Jestem na trzecim miejscu, lol. Na drugim.
O kurwa, jak to wyrzuca.
No tu jest właśnie o to chodzi, nie? Że to tak klepie. Patrz, już dwa nawaliłem.
O Jezu. O kurwa!
<laughs>
Dobra, nic nie ma. <laughs> Czekaj.
O ty kurwa.
Ja pierdolę.
Jest...
Ale to jest ciężkie, ty. Do ogarnięcia.
Nie jest ciężkie, tak gadasz kurwa głupoty zawsze. Jak nieśmieszne.
No, zobaczymy.
<laughs>
<laughs> Łatwiutka, kurwa.
S? Spadłeś? Je.
Nie, no bo ja...
<laughs>
<laughs> Gdzie jesteś, paruwo?
Paruwa. <laughs> Ja pierdolę. Uuu, ale poszło ładnie. Ojej, ojej, oj.
No kurde, kto mnie zrzucił?
Kurwa.
Co za...
Nie wiem.
Ale top players to że ile zrzucił, czy co?
A czekaj, co? Co ty mówisz do mnie?
Bo to jest top players, to pokazuje, ile ktoś zrzucił, czy o co chodzi?
Tak, tu chodzi o...
O, chłop zrzucił 11 osób.
Ja mam 10.
Aha, ja mam dwa. <laughs>
Jakby... O kurwa. Musisz tak zrobić, żeby wiesz, jakby być tym, co jest... O! Super.
No nie, no ja cały czas spadam, ty.
<laughs> O Jezus Maria. Skelly. 14 punktów na wali, kumasz to?
Ja... Chłop ma 14?
14 ma. O, idzie na siebie właśnie. Patrz, przerzuć, skurwysyn.
No mi został jeden blok, <laughs> żeby spaść.
<laughs>
<laughs>
O Jezu! Nie, będę miał drugie miejsce chyba. No, drugie.
Ale... Jezu, gdzie on stał? Na ostatnim bloku. Co za frajerzyna.
<laughs> Frajerze.
<laughs>
Ale fajne było, nie? Nawet.
Spoko, spoko jest. Szczerze, pierwszy raz to grałem.
Drugie miejsce.
Dobra, lecimy ten kolejny tryb i jest co.
No.
Się nazywa Batman 9.7. Fajna nazwa.
Ciekawe, co teraz będzie.
<laughs>
Ja nie wybieram nigdy. Staram się mniej więcej tak, żeby ludzie wybierali za mnie.
Nie wiem co. Ja wybrałem jakiś turbo, bo miał najwięcej głosów. Nie wiem co to. O dobra, turbo jest.
O god, nie znam tej gry. A dobra, Electric Floor. No to generalnie chodzisz i za tobą się zmieniają bloki, nie? I nie możesz długo stać na jednym bloku.
No, no, no.
One po jakimś czasie będą się zmieniały chyba na czerwone.
Bo?
I kiedy są czerwone, to nie możesz na nich stanąć, bo umrzesz.
Okej. Ale od razu jak staniesz, to umierasz?
Tak. Widzisz, są czerwone, nie dotykaj ich nawet.
Okej. To już jedno.
Średnio, no. One się zmieniają z czasem. Ta fioletowe to jest, że ostatni etap. Bo potem się robią czerwone.
Okej.
Są niebieskie.
Ale po niebieskich na przykład mogę skakać.
Niebieskie, Tak, po niebieskich możesz. Niebieskie, pomarańczowe, potem fioletowe i to wszystko.
A po na przykład po tej i tej?
I potem czerwone.
Po tych blokach, wiesz, typu dirt i tak dalej mogę skakać, czy tylko po szkle?
Nie, nie, nie. Po szkle tylko.
Ale ja się wjebałem.
Ja. <laughs>
Ale nie trzeba cały czas iść, w sensie możesz, ale możesz też chwilę stać w miejscu.
Możesz. To chwilę maksymalnie. Ja się boję, bo jak natepiesz stopą. O kurwa. O kurwa! Jest, dobra, wszedłem.
Ale skill, chłopie.
<laughs> Siema.
<laughs>
Co tu jest? Siema.
Idę za tobą.
Ujujuj. Jesteśmy sami, jesteśmy sami.
Dobra. Serio?
Tak, dosłownie.
No to łatwiutko.
O, tu wysycha. O fuck!
O, stałem na fioletowym przez długi czas.
O fuck. O fuck.
O ja biedne.
Yes?
Przez chwilę stanę w miejscu.
Yeah. I muzyka się skończyła w danym czasie.
Ale jak stoisz w miejscu, to ten. To... O, łatwiutko drugi. Jak stoisz w miejscu, to wtedy to mega szybko ten się...
No.
Tylko nie warto, nie warto, nie polecam.
Nie, bo przypadkiem puściłem WI Sadgę.
Pa, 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 pa. Jaki planujesz kolejny wywiad? Z kim planujesz?
Szczerze, teraz no będzie ten nieśmieszny dzisiaj, jak to nagrywamy.
No.
A no będzie Popo niedługo.
O.
Będzie juniorskie, on się tak chyba nazywał. No.
O, z juniorskim masz ten wywiad?
No. We wtorek. I co to jest?
To jest One in the Chamber.
To znaczy?
Czyli generalnie zabijasz to strzała, jak trafisz kogoś z łuku, to zabijasz od razu, a potem musisz zabijać, jak nie trafisz, to zabijasz z miecza.
Okej.
O Jezu, nie trafiłem.
Wow. Zdechłem.
O kurwa.
Ja pierdolę.
No i tam gadasz głupoty.
<laughs> Dobra, tam chłopie.
Ja akurat lubię ten tryb, naprawdę. To jest taki tryb, który ćwiczy skilla, I guess. Gdy jeszcze jakaś osoba tu była na świecie. Poza mną. Dobra, uwaga widzowie, strzelamy.
A dobra, nowa jest giera.
Prawie. Ta, tu się odradzasz, to jest taki jakby deathmatch, I guess.
Kurde, belma. Znaczy co? Jezus Maria. <laughs>
Oho. Oho, okej. O kurde, nie trafiłem. A mam mało HP.
Ile masz HP?
No, <laughs> już nic.
<laughs> Nie wiem, ja <clears throat> mam 0 killi.
Jak to 0 killi? Ja dobra prowadzę aktualnie, kieruję tę giereczkę. Prawie. Pa, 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 pa.
Nie, no serio? Ja Ile masz tych śmierci?
Ale dojechałem gościa. Ile ma śmierci? Nie wiem. Kurwa, nie trafiłem go. Jaki to... Prawie.
Dobra, lecimy na szybkości. Tutaj łatwa wygrana.
<laughs> Na szybkości.
<laughs> Czemu chłop do mnie 3 razy strzelił?
<laughs> Bo mógł mieć. Jak zabija kilka razy pod rząd, to mógł mieć trzy strzały, wiesz?
A, okej.
O Jezu, nie trafiłem. On ma łuk? O, ale mnie to jebał.
Nie wiem.
Bum. Za co?
Kogo zabiłem?
Chyba mnie...
Ha! Ale łatwo.
Ale <laughs> miałem szczęście, bo akurat celowałem. Nie celował we mnie.
Dobra, drugi kill. No nie wiedziałem, że tak łatwo. Trzeci kill, łatwiutko. Jezu, ale nuby.
13 killów.
Że tak łatwo to jest.
No, ale nie ma cheaty, wiesz, chyba.
Spoko. Jeden ma?
Jeden może mieć cheat, nie wiem, tak trochę daleko bije, albo ma dobrego skilla po prostu i bije szybciej niż ja.
Prawdopodobne.
Prawie dostałeś w łeb. Szczurze.
Naprawdę? A gdzie stałeś?
Za tobą.
Słyszę.
<laughs> Szczurze. O Jezu, przeskoczy tą strzałę moją, no. Wygrałem? Nie, ktoś mnie przegonił.
A, dobrze. <laughs> Ile ja miałem właściwie? No drugi byłeś. A co ty tak tryhardujesz, chłopie?
W Minecrafta? Nie, dobry w Minecrafta jestem w miarę. Czy może streamem bym nie wygrał, ale... <laughs> Może kiedyś, może będzie okazja.
Okej. A Dream był chyba odpalony, czy coś takiego, nie?
Dream... Ogólnie Dream miał takie coś, że używał cheata, ale do speedrunów. Ale same jego umiejętności są na wysokim poziomie, nie? Jest
Jak wyglądał ten cheat do speedrunów?
no taki, że po prostu jak masz ten czynnik losowy, który tam mniej więcej pomaga ci przy enderperłach, nie? Że wpadają z tych pigmenów.
Mhm.
To ten cheat był tak ułożony, żeby właśnie ta wartość losowa była bardziej na korzyść Dreama.
Okej.
Nieźle, no?
No to chłop rozkminił, nie powiem.
No.
O, no dobra.
Zaczynamy.
To witam serdecznie.
To jest splik. Dostaniesz łopatę i strzelasz prawym z tej łopaty w klocki i one spadają, nie? I one znikają. Nie możesz dać się zabić.
Można łapą niszczyć?
Nie.
Okej.
Dobra, jest.
Ale chłop wykminił.
Dobra, kolejny.
Na którym jesteś poziomie?
Na drugim. A ty?
Kurwa, sam się zrzuciłem, serio.
O, siema.
A, nieważne.
O, jesteś, siema. S?
O ty.
<laughs>
<laughs> Ty, ja spadłem o dwa? Dobra, zdechłem.
Weź mnie obserwuj.
Nie no.
Ja jestem drugi, jest jedyny. Trzeba być ciągłym ruchu, wiesz, bo nie wiadomo co się stanie.
Okej.
Co to jest possession?
Wiesz co, nikt do ciebie praktycznie nie strzela. Każdy już myśli chyba, że ciebie tam nie ma ogólnie.
Nie.
Jednak to się znalazł.
Siema. <gasps> O kurwa. <laughs> Spadł? A gdzie jest fiut? Co to za gówno jest za mną? O kurwa, skacz na mnie. Pa, jaka walka gigantów.
Ja...
Jest? <laughs> No.
Łatwiutko.
Łatwiutko porobione.
Na szybkości.
Na szybkości.
A pierwszy jesteś.
No tak.
Szkoda.
<laughs> Czemu szkoda?
No nie wiem. Trzeba, wiesz. Konkurencja.
Konkurencja? <laughs> To jak ten.
No.
Kto to powiedział ci, że jesteś konkurencją? Kiedyś mi opowiadałeś historię, że chciałeś z kimś zrobić live, ale powiedział ci, że nie, bo konkurencja.
Szczerze nie pamiętam, kto, ale było coś takiego, że ja chciałem zrobić... Kurde, kto to był? Muszę się zastanowić.
Przypomnij sobie.
Może nie będę tutaj <laughs> rzucał nikiem, bo nie chcę mieć dramy później.
Nie, znaczy damy nie będziesz miał.
Jak ta osoba... Jak to... A może nie można skoczyć na Dirta faktycznie. Jak to sobie się nazywała? No w każdym razie było coś takiego, że po prostu ja
Mhm.
napisałem do kogoś tam, że no słuchaj, bo chciałbym z tobą zrobić live, a coś tam nawet nie pamiętam czemu, ale chciałem z kimś zrobić live, a on napisał nie.
<laughs> Nie, po konkurencja.
Myślę, dobra, zastanawiam się, okej, no spoczko, nie chcesz to nie. I piszę, a dlaczego? Bo po prostu byłem ciekaw, może nie wiem, coś mu się nie podoba, I don't know. I patrzę, chłop, no bo jesteś moją konkurencją i nie chcę sobie konkurencji budować większej.
<laughs> Co za agent.
Także chłop jest oryginalny. Ale szczerze, nagrałem z tą osobą podcast, to na pewno. Także któreś z tych, z którymi nagrałem, ale już live'a nie chciał zrobić.
No widzisz?
Także możecie się domyślać tylko kto to, bo ja nawet nie pamiętam. <laughs>
Wow.
Ale dużo jest takich osób, które nie chcą pomagać strasznie, bo konkurencja, bo...
Bo konkurencja, a to nie jest właśnie, tutaj problem, że to nie jest tak, że nie wiem, to nie jest telewizja, która walczy o atencję w czasie rzeczywistym. To jest YouTube, więc w każdym momencie człowiek może obejrzeć, nie ma konkurencji jako takiej jak na telewizji albo na Twitchu.
No właśnie.
Więc nie wiem w ogóle po co to toksyczność, nie? Pseudo.
No ta.
Uuu!
Ale no...
O, fajnie.
Co?
Po prostu pięknie.
Co jest grane?
No, umarłem.
Ale łatwo.
Zobacz, jak sobie radzisz. <laughs> Jak mi Spinjitzu. <laughs>
<laughs> O, ale łatwo.
Wygrałeś?
No?
O kurde.
Spinjitzu. <laughs>
Spinjitzu <laughs> robione.
Ja pierdolę.
Oglądałeś Lego Ninjago?
Oglądałem, chłopie.
Ja oglądałem do momentu, jak z tymi wężami walczyli, już potem nie.
Wiesz, jakim ja byłem? Ja oglądałem... Szczerze? Ja oglądałem do momentu, czekaj, muszę się zastanowić. Był taki sezon, że oni tam byli na jakiejś wyspie z mocami.
Co?
No, to był czwarty sezon.
Ja pierdzielę.
A potem stwierdziłem, dobra, pierdolę, nie chcę mi się tego oglądać.
Nie, to jest już tak totalnie robione, wiesz, ciągnięcie tej serii, po prostu.
Ale to też wiesz, to było dawno temu, teraz tam już jest chyba 13. sezon, tak szczerze. Także, ale widziałem, że tam są takie gówna. Ogólnie jakie kreskówki oglądałeś?
Dobra. Kreskówki?
Mhm.
O Boże. To chyba ci tyle mamy. Dobra, no to ja ogólnie kreskówki oglądam do dzisiaj, nie?
No, ja na przykład czasami sobie zdarzy, że też coś obejrzę.
Gumballa bardzo lubię.
Głównie na Netflixie, ale oglądam czasami.
Gumballa.
Nie no, Gumball to koks było zawsze.
Gumball to Cox. Z tego co wiem, nawet nie Donald Trump, tylko Obama lubił Gumballa. Donald Trump chyba nie lubi.
Chyba ta.
Sądzę, że Donald Trump.
No nie, bo tam nawet cisnęli go, nie?
No, w sensie się dziwisz, jakby jest głupim republikaninem, więc. Znaczy głupim. No, ma idiotyczne pomysły jako republikanin.
I cyk, zdjęty kanał. <laughs> I cyk, kanał zdjęty.
Czy ja wiem, czy zdjęty.
Powodu bliżej nieokreślony.
<laughs>
<laughs> Nie no, ale nie wiem, ja nie mam za bardzo zdania. Ja głównie jak już to polska polityka mnie interesuje.
No, polska polityka też nie jest lepsza. Czy dobra tam.
No wiem, ale po prostu mnie ciekawi. A co sądzisz teraz, jak tak polityka? Co sądzisz o tej nowej partii założonej przez Hołownię, ta Polska 2050 czy jakoś tak? Bo założył coś takiego. Co sądzisz o tym?
No nie wiem, coś co mam myśleć. Kompletnie.
A w ogóle wiesz, że coś takiego powstaje?
Właśnie nie, jakby nie, kompletnie nie wiedziałem o tym. Jak właśnie wyłączyłem, jeżeli chodzi o Hołownię.
No. Ja szczerze jakby samej programu za bardzo nie znam, ale wiem, że chcą na przykład zmienić reformę, wiesz, szkół.
A, ciekawe.
A tak no to, no bo wiesz, takie samo nauczanie już jest od mega dawna chyba u nas.
No.
I no, na przykład informatyka okropnie kuleje. W sensie, no nie wiem.
Ale ty kokrzesz, zobacz, ile mam killów, stary.
O churu. Dobra, już wiemy, kto jest cheaterem.
Papa!
<laughs> Chyba podpalony lata.
Uuu, ale rozwaliłem. Dziękuję.
Dobra.
Ale jechałem, widzowie.
Łatwiutko, bardzo łatwo. Dobra. Ale to w ogóle jakoś montujesz, czy nie?
Nie, to nawet spoko wychodzi, powiem ci, bez montażu.
A w ogóle czemu założyłeś ten kanał?
Bo dużo gram. Dużo gram i mówię, dobra, warto jakoś tak zmonetyzować te granie. <laughs> I dosłownie, aktualnie w sensie jestem w stanie zapłacić za prąd i jeszcze mieć, wiesz, na jakieś wyjście do restauracji, nie?
Okej.
To nie są jakieś duże pieniądze, ale to są takie pieniądze, że zapłacę za ten prąd i no, za prąd, za czynsz.
No to. Nie no, jak... Mhm.
No.
A ty już mieszkasz sam.
Od kilku miesięcy.
Okej, dobra, widzowie, jak chcecie go, wiecie, napadnąć, możecie razem ze mną.
<laughs> A ty do mnie przyjeżdżasz.
Co masz wartościowego w domu?
W domu?
<laughs>
Aktualnie na biurku leży jakieś 400 zł u mnie.
No to...
Grubo, nie?
Bardzo. Ja takich pieniędzy w życiu nie zobaczyłem, chłopie.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle?
<laughs>
<laughs>
Jakiś pan ciemny.
Jakim cudem nie trafiłem?
Nie wiem.
Wow, that was hard.
Okej. No ja ci powiem, nie no. Jak wbiję, to uważaj.
What the fuck? W ogóle co się tu wydarzyło?
Ile to jest ludzi? Jakiś Przemokoks mnie bije, kur... Dobra, łatwił.
Siema, przystojniaku, za tobą jestem.
Czemu mi strzała nie... Strzała nie poleciała. Zajebał mi zeku strzała, ale nie poleciała. <laughs> To fajnie.
O Jezu.
Fajne strzały. Aha, ktoś mnie zabił. Ja pierdolę. W ogóle.
Dobra, padło. No.
Jak pomysł na wszystkie kanały twoje?
Oglądałeś Agisa kiedyś?
No pewnie, że oglądałem.
No to tak powstała beka z życia. Agis.
Tylko że on gra w gry.
Mocna. No ale ja mówię, ty, ja mam kanał z animacjami. Zrobię to i to. Żeby nie było, że ściąga tak fest, to mówię, zrobię po prostu.
Okej. Wyprzedziłeś go. <laughs> A on jeszcze coś tworzy?
Oj tak, wyprzedziłem. On tworzy, cały czas robi te historie swoje.
Ale już to chyba jest straszne słabe zasięgi, nie?
No straszne, tam ma kilkanaście wyświetleń. Nie, kilkanaście tysięcy wyświetleń.
No to jak na jego kanał to kiepsko.
Może być u mnie w tle dziecko, to przepraszam.
A co to? Kamil ma dziecko!
Może drzwi balkonowe są otworzone i nie wiem.
Okej.
Siema.
O ty kur... Gdzie jesteś? Przyznaj się, chłopie, i cię dojeżdżam.
<laughs> Gdzie jesteś, kurwa? <laughs>
Nie no dobra, nie kłam, przyznaj się, że masz dziecko, nie drzwi balkonowe.
Tak. O, dostałeś.
To ty mnie zabiłeś?
Ta.
O chłopie. Przyznaj się, gdzie jesteś, bez picia i tyle.
Ale pięknie poszło, kurna.
Dobra. <laughs> Jest.
Jest. Nie no, pięknie.
Przyznaj się, dlaczego cheatujesz?
Co, jeszcze jedna gierka?
Możemy, możemy.
Możemy potem idziemy na coś innego, nie? Potem.
Ta no, polecimy. Jam sobie jeszcze zagrał raz w to kurwa odpychanie ciastkami.
A, Slapuro. You mean.
Jest się no... A.
Odpychanie dzieckami.
Co to jest electric floor?
To co ten graliśmy, że za tobą szkło się zmienia.
On to nie spierdala.
<laughs> No to nie. To chyba będzie One in the Chamber albo Kranken znowu. One in the Chamber.
Okej. Ja pierdolę.
<laughs> Jo, cię
Chłop już zabił kogoś.
No, ja nie mogę nikogo znaleźć, czy znalazłem już, ale... Dobra, chuj. <gasps> Dostaniesz? Prawie, prawie dostałeś.
Chłopie, ty nie wiesz, z kim grać.
Siema.
Aura, aura. <laughs>
<laughs> Aura, aura. <laughs> Reportujcie go widzowie.
Nie, ale jak będziecie go spotykali, kogoś, KJEBAB, to report szybki.
O, znowu dostałeś, a jak pięknie.
A to ty strzeliłeś?
Ta.
Aj, bo ty jeszcze. No nie, ale na odcinku, kurwa. Opie.
Kurwa.
Co do mnie strzela? Co za paruwa strzela?
Pa, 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 para.
No kurwa, co za dziecko tam się drze?
Słyszysz to?
No w chuj.
<laughs> Ja bez kitu też to słyszę. Już mówię, dobra, patrz na OBS-a. Dobra, OBS tego nie słyszy, więc na spokojnie, nie?
<laughs> Takie, no nie wiem, jakieś dziecko płacze.
<laughs> Dobra, opowiem ci o mojej tajemnicy później. <laughs> Nie, żartuję.
Dobra. <laughs>
Nie, w żadnym stopniu.
W żadnym stopniu mi nie powiesz, okej.
Znaczy w żadnym stopniu to nie jest moje dziecko.
<laughs> A dlaczego nie? Może masz.
Może mam.
Może to jest twoje, ale o tym nie wiesz, co? Też tak może być. Nie oszukasz prawdy. Słuchaj.